Udało się połączyć na żywo. Witam Cię bardzo serdecznie. Dziś pierwszy dzień konferencji Handmade Business Summit. Teraz włączam się tutaj na YouTubie na żywo, natomiast dosłownie za niecałe pół godziny przenosimy się na zamknięty link na Zoomie i tam będziemy poruszać temat wyceny, czyli pierwszy dzień konferencji. Ale po kolei. Pewno jesteś tutaj, jak tradycyjnie najczęściej spotykamy się co poniedziałek o godzinie 11 podczas warsztatów rękodzieła na żywo lub w formacie wideo wcześniej przygotowanego, które co poniedziałek tu o 11 serwujemy w ramach naszych online'owych warsztatów rękodzieła. W ramach naszej misji zarażania pozytywnym bakcylem rękodzieła. Również tych, którzy twierdzą, że z rękodziełem nie mają nic wspólnego. Tak, dzisiaj wyjątkowo ze względu na konferencję nie będzie warsztatu rękodzielniczego, tak jak zawsze. Natomiast już lada chwila, nowa ramówka, za tydzień ogłoszę nową ramówkę, kolejne warsztaty, tak jak zawsze co poniedziałek o 11 będą się tutaj pojawiały na kanale YouTube. Ale nie lada okazja, nie lada powód, dlaczego dziś nie ma warsztatu rękodzieła. Tym powodem jest właśnie konferencja Handmade Business Summit 2025. To nasza coroczna oplotkowa konferencja dla branży handmade. Brzmi tak górnolotnie, ale tak naprawdę chodzi o to, aby przynajmniej raz w roku, zwłaszcza teraz, zanim zaczniemy ten nasz rozbieg przed świętami Bożego Narodzenia i przygotowaniami do tego sezonu, spotkać się tutaj, niezależnie czy prowadzisz już biznes oparty o rękodzieło, czy zastanawiasz się, aby wejść do tej branży, czy po prostu, tak jak zakładam, że tutaj jesteś jako fanka czy fan rękodzieła, jako takiego narzędzia wylogowania z tempa codzienności. To nie jest ważne. Ważne, że łączy nas rękodzieło. Dzisiaj będziemy rozpoczynać oficjalnie konferencję. Ja już nie mogę się doczekać. Punkt 11. Rozpoczniemy ją oficjalnie na żywo na Zoomie. Natomiast cała konferencja będzie trwała przez 5 najbliższych dni, włączając dzisiejszy, czyli 8, 9, 10, 11 i 12 września, od poniedziałku do piątku. Wiele materiałów konferencyjnych przygotowanych wcześniej wideo czeka na właścicieli biletu, właścicielki, bo głównie mamy panie, już na platformie, wiele osób już je oglądało. Natomiast w ciągu tych 5 dni będziemy się dodatkowo jeszcze spotykać na żywo w godzinach 11, 13, chociaż zazwyczaj przeciąga nam się później to spotkanie, już jest wtedy trochę takie luźniejsze. Natomiast ta 11, 13 to są takie zaplanowane godziny, kiedy dany konferencyjny dzień to dany konferencyjny temat i w trakcie tych 2 godzin mamy okazję wymienić się swoimi doświadczeniami, zadać pytania, uzyskać odpowiedź, wejść ze sobą w dyskusję. Te tematy to m.in. wycena rękodzieła, niezależnie czy produktów, czy usług, prowadzenie warsztatów rękodzieła, niezależnie czy online, czy stacjonarnie, czy dłuższe warsztaty, krótsze warsztaty, czy dla dzieci, czy dla dorosłych, czy może dla korporacji. O tym będziemy dyskutować drugiego dnia. Trzeciego dnia rozmawiamy sobie o różnych modelach biznesowych, bo nie tylko sprzedaż produktów i warsztaty to nasze modele biznesowe.
Będziemy też rozmawiać o mindsetie kreatywnej przedsiębiorczyni, bo z jednej strony rękodzielnicza kreatywność i ta twórcza kreatrix, a z drugiej strony przedsiębiorczyni, która potrzebuje zapłacić rachunki, ZUS-y, podatki i ogarniać to zaplecze biznesowe. No i oczywiście wszystko w piątek podsumujemy, będzie jeszcze czas na dodatkowe pytania, odpowiedzi, dyskusje. Ja mam wielkie ambicje związane z tym wydarzeniem. Wierzę, że jest to początek jakiegoś takiego większego cyklu wydarzeń. Mam nadzieję, że corocznie, mam nadzieję, że w przyszłym roku już też stacjonarnie, ale na razie skupiamy się na tegorocznej konferencji. To 5 dni, wszystkie odbywają się na żywo na Zoomie, natomiast wszystkie sesje są nagrywane i te sesje trafiają na naszą platformę kursową w formie nagrań, które będą dostępne dla wszystkich właścicielek biletów, właścicieli biletów aż do końca sierpnia 2026. Dlaczego do takiej daty? No bo pewno wtedy już będziemy myśleć o kolejnym wrześniu, o kolejnym <laughs> wydarzeniu, o kolejnej konferencji. Więc to jest moja gwarancja, że spokojnie możesz sobie wrócić do tych materiałów i je oglądać. Ja tutaj wraz z naszym zespołem, niesamowitym zresztą, bo to nie ja tylko stoję za tym wydarzeniem, ale cały oplotkowy zespół, przygotowałam wiele niespodzianek. Tutaj jestem na żywo, bo chcę się podzielić z Tobą. Jeżeli jeszcze nie masz biletu, to oczywiście tu w opisie znajdziesz, jeszcze spokojnie zdążysz. Eliza czuwa na mailu, żeby w razie czego zdążyć Ci podesłać link na Zoomie, żebyś mogła do nas dołączyć. Natomiast jeżeli oglądasz to nagranie później, jak najbardziej warto, nawet jeżeli będzie już po najbliższym piątku, wszystkie nagrania zostaną na platformie właśnie do oglądania potem. Nie pozbawiaj się tej szansy zajrzenia za kulisy biznesów rękodzielniczych, porozmawiania ze specjalistami, praktykami biznesu, którzy od lat tutaj działają, ale również fanami, sympatykami, osobami, które po prostu chcą zajrzeć za te kulisy i podyskutować, może zobaczyć swoich ulubionych prowadzących warsztaty, <laughs> jak je przygotowują, może podejrzeć ten warsztat ulubionej twórczyni, która na przykład sprzedaje Ci biżuterię, którą regularnie kupujesz. Tutaj jest miejsce dla każdego. Jeżeli tylko handmade gra Ci gdzieś w serduchu, w duszy, albo przyglądasz się temu biznesowi jako takiemu potencjalnemu partnerstwu, to jest miejsce dla Ciebie, także bardzo serdecznie Cię zapraszam. Patrzę w swoją notatkę, żeby o niczym nie zapomnieć. Tak, za tydzień na pewno będzie tutaj ramówka naszych regularnych warsztatów, <laughs> także jeżeli spodziewasz się tutaj właśnie warsztatu i dzisiaj trochę z rozczarowaniem, ej, co to za konferencja, to uspokajam Cię, że za tydzień pojawi się tutaj taka zapowiedź tego, co nas czeka warsztatowo. Jutro natomiast możesz się spodziewać tutaj na kanale bardzo fajnego wideo, wywiadu z Moniką Bekierz. To jest dziewczyna, z którą pracowałam w wielu programach mentoringowych, wspierałam ją czy w mastermindzie, czy w takiej osobistej pracy 1 do 1.
I jest to osoba, z którą chcę poopowiadać Ci o jej kursie szycia, pokazać też od zaplecza trochę ten model biznesowy, jak sobie poukładałyśmy tą współpracę. I publikuję ten film zupełnie publicznie tutaj na kanale YouTube'owym, po prostu żebyś mogła poznać Monikę. Natomiast podczas konferencji będziemy mocno eksplorować jej przykład, aby pokazać, w jaki sposób możemy łączyć siły w tej branży. Nie jakby robić wszystkiego w samotności, ale wykorzystywać potencjał swoich społeczności, swojej specjalizacji. Monika szyje, ja bardziej dziergam, makrama, punch needle i okazuje się, że możemy świetnie biznesowo współpracować. Do takich współprac będę Cię oczywiście też podczas konferencji zapraszać. Patrzę w notatkę, <laughs> trochę się denerwuję i chyba czuję ten stres na plecach i tą wielką odpowiedzialność facylitowania takiej przepięknej przestrzeni. Patrzę, kto już na pokładzie, uczestniczki, które kupiły bilety, więc poprzeczka tegorocznego wydarzenia naprawdę wysoko, więc u mnie pojawia się jakiś taki stresik. Natomiast z drugiej strony jestem bardzo, bardzo spokojna, ponieważ mam wrażenie, że jest to takie wydarzenie, którego mi samej brakowało w polskich online'ach, w branży handmade'owej. Często widzimy się na różnych wydarzeniach stacjonarnych, widzimy się gdzieś tam w kuluarach, na targach. Ja osobiście na jakichś targach włóczkowych najczęściej spotykam ludzi z branży. Natomiast mam wrażenie, że podczas tych rozmów to są tylko takie jakieś fragmenty układanki takiego obrazu tej naszej branży. Bardzo mi brakowało takiego miejsca, gdzie możemy przynajmniej raz w roku spotkać się i porozmawiać o tym, co się zmieniło, co już nieaktualne, co nie działa, ale również w tym pozytywnym kierunku. Co działa, na co warto położyć akcent, co się sprawdza, u kogo i na tej podstawie podjąć najważniejsze decyzje, które często determinują nasz sukces w danym sezonie. Nie ma co kryć, że w rękodziele ten moment września, takiego trochę małego nowego roku, kiedy dzieciaki idą do szkoły, do przedszkoli, my mamy trochę więcej czasu, baterie naładowane słońcem po urlopie. To jest trochę taki czas rozbiegu przed naszym najważniejszym sezonem, czyli grudniowymi świętami Bożego Narodzenia. To wtedy większość ludzi przypomina sobie o prezentach rękodzielniczych, które warto by kupić dla rodziny, znajomych. To wtedy ludzie na hura chcą przyjść na warsztaty rękodzielnicze, aby też samodzielnie zrobić takie prezenty. Często nasze warsztaty i produkty stają się tym, czym chcemy obdarować naszych najbliższych. Nie tylko jeżeli my sami jesteśmy tutaj w branży aktywni, ale też przypominają sobie o rękodziele osoby, które z nim na co dzień nie mają za dużo wspólnego. To bardzo ważny czas. Dlatego konferencja odbywa się właśnie we wrześniu, właśnie w tym drugim tygodniu września, jak już trochę ogarniemy się w tej pourlopowej rzeczywistości. Natomiast zachęcam Cię, aby nie odkładać tej konferencji na potem. Wiem, że argument czy fakt, że wszystko będzie nagrywane, że można sobie do tych nagrań w dowolnym momencie wrócić, że do lata przyszłego roku można je sobie obejrzeć, To jest taki argument, żeby to odkładać na potem. Natomiast moja intencja dla tego wydarzenia to tu i teraz naładować się pozytywną energią i biznesowymi konkretami, aby ten nadchodzący grudniowy sezon był dla Ciebie udany. Świat się zmienia, płonie na naszych oczach, panika, że AI zabierze nam pracę, a świat po prostu gruchnie. To nie są bezpodstawne obawy. Natomiast mam wielkie przekonanie, że czas wziąć rzeczy we własne ręce i zaprojektować, jak ten świat będzie wyglądał. Brać udział w tym, jak będziemy go kształtować. To nie jest czas, żeby siedzieć na tylnej ławce albo na siedzeniu pasażera i obserwować, gdzie jedziemy. To czas, aby usiąść za sterami, aby wziąć kierownicę we własne ręce i zdecydować, gdzie chcesz, aby ten świat pojechał. Wierzę, że twórcy rękodzieła, osoby, którym bliskie są wartości, których nośnikiem jest rękodzieło, to osoby, które powinny ten świat współtworzyć. Nie tylko powinny, ale muszą. Brakuje nam bycia z drugim człowiekiem, bycia w kontakcie ze sobą. Brakuje nam łączenia ponad podziałami. Mam wrażenie, że te momenty, kiedy podczas warsztatów obserwuję, kiedy <laughs> emerytka potrafi usiąść obok nastolatki i razem potrafią dziergać, to jest przykład tego, jak rękodzieło jest nośnikiem tej wartości wspólnoty, łączenia ponad podziałami. Nieważne, czy rano w pacierzu, czy wyginasz się w asanie, potrafisz usiąść obok drugiej osoby i panczować piękny obrazek. Po prostu, bo chcesz się wyluzować i odbodźcować, odejść od ekranu, wyłączyć komórkę. Widzę, w jak piękny sposób produkty rękodzielnicze stają się narzędziem do wspierania naszego lokalnego rynku, naszych lokalnych dostawców, twórców, narzędziem do wspierania małych biznesów, często kobiecych biznesów. Stają się narzędziem takiej obrony przed wszechzalewającym nas <laughs> napływem chińszczyzny. Mogłabym tak bez końca. Wartości ekologiczne, upcycling, recycling materiałów, nadawanie im drugiego życia, dzielenie się tym, co robimy w sposób organiczny, często na social mediach albo w postaci takiej poczty pantoflowej. Mogłabym bez końca wymieniać to, czego nośnikiem jest rękodzieło, ale celowo postawię tutaj kropkę. Chcę Cię zaprosić na tą konferencję. Będziemy tutaj mówić o tym, dokąd zmierza świat i jak rękodzieło może go kształtować. Tak, wiem, wielki temat. Ale zejdziemy też do szczegółów. Jak możesz prowadzić biznes w oparciu o rękodzieło, tak aby pojawiały się duże pieniądze? Bo wierzę, że jest to podstawowe narzędzie zmiany. Jeżeli zarabiasz, pojawia się chęć na więcej. Pojawia się chęć, aby mieć realny wpływ na ten świat. Kiedy trudno ci zapłacić rachunki, to ciągle jesteś na poziomie tego szarpania się z codziennością. Wierzę, że twórcy i fani rękodzieła zasługują na więcej, bo nie znam ani jednej klientki, której wielkie pieniądze, które przychodzą do niej w momencie, kiedy pracuje nad swoim biznesem, często też pod moim okiem, przy moim wsparciu, nie znam jeszcze mojej klientki, której do głowy uderzyłyby pieniądze. Wręcz odwrotnie.
Biorą wielką odpowiedzialność za to, jak wygląda świat. Zaczynają mieć coraz bardziej pozytywny wpływ na swoje otoczenie, bo realnie mogą sobie na to pozwolić. Finansowo, mentalnie, na poziomie takiego wewnętrznego bezpieczeństwa. Czas jest teraz. Jeżeli oglądasz to nagranie, nie trafiasz na nie przypadkiem. Może algorytm ci je podsuwa, a może wysłała ci je koleżanka. A może ty oglądasz to wideo i stwierdzasz, potrzebuję to powiedzieć koleżance, przyjdźmy na tę konferencję razem. Zapraszam Was obie. Szczególnie zapraszam jednak Ciebie. Jeżeli czujesz, że to, co mówię, jakoś rezonuje, jeżeli czujesz, że biznes w oparciu o rękodzieło to jest Twoja bajka, jeżeli czujesz, że coś zgrzyta, nie działa i może jesteś na granicy takiego wypalenia, odłożenia swojego biznesu, to przyjdź. Obiecuję Ci, że znajdziesz tu wsparcie i już nie będziesz chciała tego odkładać na półkę. To, co nadchodzi, to myślę, że nadchodzi świat, w którym rękodzieło, praca z człowiekiem, nośnik tych wartości, których bardzo nam brakuje, ta antidotum na wielką samotność sieci, to jest ten moment, kiedy potrzebujemy działać. To jest ten moment, kiedy ta wzbierająca już od wielu lat fala rękodzieła, wzrostu tego rynku, tak? Wystarczy, że poczytasz jakiekolwiek raporty, zobaczysz, jak ten rynek rośnie, jak zapotrzebowanie na produkty i usługi rękodzielnicze rośnie. Myślę, że ta fala będzie tylko wzbierać. Jeżeli masz wątpliwości, to przekonuję Cię, że to jest teraz. Ja jestem żywym przykładem, że się da. Moment odłożenia mojej architektonicznej praktyki, kiedy wszyscy 10 lat temu pukali się w głowie, kiedy gdzieś intuicja podpowiadała mi, że tu jest coś bardzo cennego, to był moment wielkiej zmiany życiowej, zawodowej. Teraz 10 lat później jestem żywym dowodem, że w tej branży można prowadzić świetnie prosperujący biznes, można się z tego utrzymywać, można mieć dziką frajdę na co dzień z tego, co robisz. Jeżeli ty czujesz, że to jest taki moment trudny, zwątpienia albo taki moment decyzji, to zapraszam cię na pokład. Celowo konferencja jest biletowana, nie chcę tutaj przypadkowych osób. Pierwsze konferencje odbywały się bezpłatnie, ale przyciągały osoby, które tylko się przyglądały. Teraz celowo są to biletowane wydarzenia, wszystko dzieje się za kurtynką, bo wierzę, że jeżeli wchodzisz do tego świata, to jest to decyzja jak najbardziej świadoma, bo po prostu chcesz działać, chcesz więcej. Koniec przyglądania się. Jeżeli chcesz działać, chcesz efektów, chcesz, żeby coś się zmieniło, to zapraszam Cię na pokład. Ja uciekam, patrzę, że za dosłownie 14 minut ruszamy na żywo z konferencją, więc uciekam, żeby złapać jeszcze coś do picia, kawę, wziąć głęboki wdech i tak mentalnie i też tak wewnętrznie otworzyć to coroczne, olbrzymie wydarzenie. Jeżeli jeszcze nie macie na pokładzie, to czekam na Ciebie po drugiej stronie. Nasz zespół czeka na mailach, żeby w trakcie nawet móc dołączać. I czekam na Ciebie codziennie od 11 do 13 na Zoomie na żywo, ale czekam też na Ciebie, jeżeli oglądasz to nagranie później. To wydarzenie będzie żyło jeszcze długo po naszych spotkaniach na żywo. Wierzę, że jest to też taki moment przełomowy przygotowania naszej konferencji, materiały, które mam dla Ciebie.
To jest coś, czego jeszcze u nas w Oplotki nie było. Dzielę się materiałami, na których pracuję już od dobrych kilku lat, które po raz pierwszy będę udostępniała właśnie podczas konferencji i nie mogę się Ciebie doczekać. Idzie zmiana, idzie rewolucja i wierzę, że nie jestem jedyną osobą, która czuje to w środku. I to jest rewolucja, której żadna z nas nie zrobi sama. To jest moment na łączenie sił, działanie wspólnie, na wspomaganie siebie nawzajem. Jeżeli Ty też tak czujesz, to widzimy się po drugiej stronie. Do zobaczenia na naszej konferencji, no i do zobaczenia później na warsztatach rękodzielniczych tutaj w ramach takiego zarażenia tym pozytywnym bakcylem, wylogowania z tempa codzienności. Do zobaczenia.